Dzień dobry. Witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Wędruję objuczony sprzętem. Z tej strony zachodzi słoneczko, ale to nie jest cel mojego dzisiejszego spaceru. Dzisiaj będę fotografować po raz kolejny wschód księżyca w pełni. I dlatego ten strój, jaki tutaj widzicie, jest po prostu najzwyczajniej w świecie pochodną ucieczki przed komarami. Spryskałem się różnymi płynami. Głównie to wstrzymały mój oddech, szczerze powiedziawszy. No ale jakoś może to przeżyję. Nie wiem, jak będzie z komarami. Na razie jeszcze ich wokół mnie nie ma. Moi drodzy, tam jest obiekt, który chcę umieścić na moim zdjęciu. To jest stary wiatrak. Z tej strony zachodzi słoneczko. Do zachodu jeszcze zostało kilkanaście minut, a potem mniej więcej pół godziny po zachodzie słońca nad horyzontem powinien pojawić się wschodzący księżyc w pełni. Gdzieś tam w tle nieustannie będzie słychać pracę kombajnu, bo to czas żniw najzwyczajniej w świecie, moi drodzy, i po prostu trzeba zboże zebrać. Tak wracając do elementów, które przeszkadzają mi w fotografowaniu, to jest dużo, dużo takich nie tylko druty, słupy, nie tylko gdzieś tam przeprowadzone zupełnie bez sensu linie energetyczne z takiego, powiedzmy, widokowego punktu widzenia, bo linię energetyczną można było gdzieś ukryć, powiedzmy, w nieco bardziej za ścianą lasu czy w dolinie, a nie wpychać w te wszystkie miejsca, które są cudowne pod względem pejzażowym. Natomiast bardzo mi na przykład przeszkadza kukurydza. Kukurydza, którą teraz zasiewa się na Podlasiu w monstrualnych ilościach, praktycznie rzecz biorąc w każdym miejscu. Całe szczęście, że tutaj gospodarz nie posiał tej kukurydzy. Jest jeszcze pole ze zbożem, ale tam już wiatrak jest praktycznie rzecz biorąc w połowie zakryty przez kukurydzę. Kukurydza po prostu jest fatalna, jeżeli chodzi o możliwości jej fotografowania, ponieważ rośnie wysoko, zasłania pejzaż.
I nie jest wcale zbożem atrakcyjnym, jeżeli chodzi o kolorystykę. Jeżeli przede wszystkim z mojego punktu widzenia istotne jest to, że już jest na przykład teraz w sierpniu tak wysoka, że uniemożliwia fotografowanie pejzażu z różnych miejsc, skąd potencjalnie byłby on przepięknie widoczny. Bardzo często idę taką aleją, czyli pozostałością drogi z lewej strony kukurydza, z prawej strony kukurydza o wysokości powiedzmy już teraz 2 metrów. Totalnie nic nie widzę. Nie ma szans na to, żeby zrobić ciekawe zdjęcie pejzażowe. Będę rozstawiał sprzętu, bowiem nie chciałbym, żeby mi po prostu została się gdzieś wilgoć. No, komary już mnie tutaj wyczuwają, jestem po prostu za blisko trawy. Kiedy stałem tam w zbożu było, czy pozostałościach zboża było zdecydowanie lepiej. Tam jeszcze jest ładna górka, ale niestety ta górka jest pod niewłaściwym kątem. Muszę być pod takim kątem, żeby starać się fotografować razem wiatrak właśnie ze wschodzącym księżycem. O, jedzie jakaś maszyna. Coś zawsze musi się dziać interesującego, no bo przecież takie zwykłe fotografowanie byłoby pozbawione przyjemności, radości, przygody, o której tak dużo i często Wam opowiadam. Drugim elementem, który bardzo, bardzo mi przeszkadza, to jest, moi drodzy, energetyka wiatrowa, czyli wiatraki, które są stawiane bez sensu w różnych miejscach, nieuzasadnione całkowicie są ich lokalizacje. Bardzo często w pięknych miejscach widokowych nagle powstaje taki wiatrak i cóż z tego, że produkuje być może on jakąś energię, ale bardzo często niszczy absolutnie pejzaż wokół siebie. A już takie fermy wiatrakowe gdzieś tam stawiane w pięknych przestrzeniach są moim zdaniem no, elementem, który zasługuje na jakąś karę. Po prostu są to brzydkie, naprawdę brzydkie, kompletnie niedopasowane do polskiego pejzażu elementy, które niszczą i tak już zdegradowany w naszym kraju pejzaż. Bardzo malowniczo wyglądam pośród tych słupów, prawda? Cóż to za cudowny pejzaż. Kolejnym elementem, który przeszkadza mi w pejzażu, to są te Przepotężne bele siana lub słomy, które są powleczone jakąś białą folią. I nie wiem, jak jest u Was, ale u nas na Podlasiu układa się to w gigantyczne sterty, które są widoczne z wielu, z wielu kilometrów i naprawdę one bardzo mocno ingerują w kadry i bardzo, bardzo dużo miejsc, które do tej pory odwiedzałem, musiałem wykreślić ze swojej listy, ponieważ sterty białych beli powodują no fakt bardzo drastycznego zniszczenia krajobrazu. To jest też, nie wiem, czy nie można tego robić w innym, bardziej neutralnym kolorze. Szczególnie powiedzmy w tych miejscach, w których pejzaże są zaliczane do dobra miejscowego, prawda? Czyli bardzo wiele osób przyjeżdża w pewne miejsca, czy to powiedzmy, nie wiem, na Podkarpacie, Roztocze, czy tutaj na Podlasie, żeby odetchnąć w miarę naturalnym pejzażem. No i potem zderzają się właśnie czy to z magią drutów elektrycznych, czy z magią wiatraków, czy też z magią stosów białych bel, w których znajduje się siano bądź słoma. Idzie sobie ciągnik po polu, a to kombajn. Jestem ciekaw, czy wraca do domu, czy zaraz zakręci i zamaszyście będzie tutaj pracować na tymże polu. No dobrze, my tu gadu gadu, a trzeba przecież już rozstawić sprzęt. Nawet jeżeli szanse są niewielkie, no to trzeba spróbować, no bo przecież już tutaj jestem, więc gdzieś ten księżyc się pojawi. Może nie w chwili, kiedy będzie wschodził, aż ten huczący strasznie silnik, prawda? Ale być może chwilę, chwilę potem. No, zobaczymy. Nie ma co na razie tutaj płakać. Trzeba po prostu przygotować sprzęt i liczyć na to, że wszystko dobrze się ułoży. Czyli tu przygotuję sobie kadr z bardzo właśnie długą lufą. Przytaszczyłem 500.
Czyli obiektyw 200-500 Nikorowski ze światłem 5,6. Ok. Przed chwileczką szalał tutaj koziołek mały. O, co tam? A, proszę. <laughs> Nóżką trafiłem w jakąś jamę. W oddali jest wiatrak. To jest jakieś 300-400 metrów. Wolałbym, żeby był kilometr. Ogniskowa około 400 mm, żeby zostawić troszeczkę światła wokół obiektu, jakim jest wiatrak. No i mam nadzieję, że gdzieś tutaj w tym miejscu pojawi się nie za długo księżyc. Tak dokładnie to powinien się pojawić za pół godziny. A tuż obok rozstawię drugi statyw i on już będzie miał na sobie drugi korpus i z tym korpusem będzie połączony inny obiektyw 70-200 i po prostu 70-200 będzie miał nieco większe pole widzenia i zrobię więc po prostu chyba timelapsa. Dosyć ważne jest to, żeby zamykać plecak i wszystkie inne elementy, w których przechowujemy sprzęt, kiedy fotografujemy rano lub po zmierzchu, bo po prostu lubi się osadzać na tych przedmiotach wilgoć. Więc po co mieć potem jakiekolwiek problemy, jeżeli możemy unikać tych problemów, to w prosty sposób zamykając właśnie klapę i będziemy mieli problem z głowy. No teraz to już totalnie jestem otoczony przez ciągniki. Tam jeden, tu drugi, gdzieś tu słyszę z tyłu też trzeci. Trudno. Dobra, damy radę. Sprawdzać trzeba ostrość. Teraz ostrość jest perfekcyjna. Okej, dobra. Nic nie pozostaje innego, jak czekać na księżyc. Kolejną rzeczą, która bardzo mi przeszkadza w fotografowaniu, to oczywiście idiotyczne budownictwo, czyli o, żurawie gdzieś lecą, czyli wydawanie zezwoleń na budowanie w miejscach, które, i to jeszcze domów, które po prostu bardzo, bardzo mocno niszczą krajobraz. I to praktycznie rzecz biorąc w tych miejscach, które podlegają ochronie, buduje się tam tysiące, no przesadziłem oczywiście, a buduje się tam domy i to jeszcze maluje w jaskrawe kolory. I architektura tych domów kompletnie nie nawiązuje do lokalnej tradycji. Bardzo, bardzo dużo pięknych miejsc i pięknych widoków w Suwalskim Parku Krajobrazowym w ten sposób zostało zniszczonych. Takie bezsensowne budownictwo, śmietnikowy krajobraz. No i podobnie dzieje się właśnie ze śmieciami, czyli wyrzucanie śmieci w różnych miejscach, czy to brzegi jezior, brzegi rzek, tysiące śmieci, butelek pływające, to wszystko w jeziorach. To też ten element, który bardzo, bardzo często niszczy potencjalnie piękne zdjęcie, piękny krajobraz, bowiem gdzieś tam na tafli wody unoszą się plastikowe butelki, plastikowe opakowania, butelki gdzieś po alkoholu, po piwie, które są porozrzucane tuż przy brzegu. Chociaż akurat muszę Wam powiedzieć, że na przestrzeni ostatnich lat widzę bardzo duże zmiany na korzyść, jeżeli chodzi na przykład o środowisko wędkarskie. Wydaje mi się, że ci ludzie no, po prostu bardzo często widzę, że porządkują teren po sobie i nie zostawiają śmieci. Ale wszyscy albo przypadkowi wędkarze, albo takie osoby, które przyjeżdżają nad brzeg rzeki tylko żeby sobie wypić nieograniczoną ilość alkoholu, no to najczęściej już nie mają siły potem, żeby opakowania i po jedzeniu, i po piciu zabrać ze sobą do domu. Bardzo zgrabny róż, prawda? Nad tymi elementami. Bardzo ładnie to wygląda, ale tylko nie wiem, czy pod spodem, czyli gdzieś tutaj nie czai się jakaś bardziej solidna warstwa chmur, przez którą nie za bardzo będzie mógł się przebić księżyc. No i właśnie taka, powiedziałbym, niedbałość o miejsca, które odwiedzamy, jest jednym z elementów mojej decyzji o tym, że nie udzielam informacji, gdzie fotografuję, bo już wielokrotnie przekonałem się, że taka informacja dociera do nazbyt dużej ilości osób, a potem owe punkty są po prostu zniszczone, zaśmiecone i niestety nie wzmacnia to mojego zaufania do osób pytających mnie, gdzie to zdjęcie zostało zrobione. Po prostu postanowiłem nie udzielać takich informacji i liczyć się z tym, że być może uznany zostanę za gbura, ale z drugiej strony Klarowność, czystość tego miejsca, jego też niezniszczenie jest z mojego punktu widzenia o wiele ważniejsze niż jakaś potoczna opinia o mojej osobie wśród grona fotografów. Zresztą tak jak wielokrotnie Wam mówię, starajcie się odszukiwać swoje miejsca. To najgorszą rzeczą jest tylko i wyłącznie bieganie po czyichś śladach. To nie jest rozwojowy element związany z fotografią. Piękne są te malinki i czerwienie, prawda? Ładnie to wszystko wygląda, świetnie. 28, no to jeszcze 12 minut i być może coś się pojawi. Moje pomiary mogą być absolutnie niedokładne, więc być może za chwilę będę musiał gdzieś biec, przenosić się, więc już za te parę minut ustawię gdzieś po prostu aparat, którym kręcę swoje vlogi. Widzicie ten róż fantastyczny, prawda? Bardzo ładnie to wygląda. Wolałbym fotografować z tego pagórka, ale kąt się nie układa, bo z tamtego pagórka nie widziałbym księżyca wschodzącego. To być może następnym razem wykorzystam ten właśnie pagóreczek do tego, żeby stamtąd zrobić kolejną sesję z wiatrakiem. Bardzo uaktywniły się komary. Ja natomiast idę na kolejny obchód mojego fotograficznego rewiru, bo tak jak już to przed chwileczką mówiłem, bardzo łatwo o pomyłkę i księżyc może pojawić się troszeczkę w innym miejscu. Siła wyobraźni coś tam widzi. Słuchajcie, siła wyobraźni potrafi płatać różne figle. Już w tym sezonie spostrzegłem, że pojawia się jakieś zwierzę. Byłem pewien, że to piękny jeleń, a to był lis i to w dodatku bez ogona. A potem myślałem, że widzę wreszcie dawno oczekiwanego wilka, a to był koziołek stojący przy drodze. Nawiasem mówiąc, tutaj przed moimi przygotowaniami do tej sesji zdjęciowej też był koziołek tutaj rezydował w tych krzaczkach. Kiedy sobie stałem, wyszedł, popatrzył, no i zdębiał, że jestem obok niego i cwałem ruszył przez pole.
Wychodzi, pojawia się. Widziałem taki zarys. Pięknie, ależ wielki będzie. No to super. Ale potężna tarcza wychodzi zza tutaj horyzontu. Nie skrochmalić tylko. Dobrze jest. Ok. Wyrównaj horyzont, ustaw to wszystko. No cudny wychodzi. Moi drodzy, przepiękny jest. Cudny, przepiękny księżyc w pełni. Naprawdę. Wszystko jest tak, jak trzeba. Och, dobrze. No to piękne. Piękny jest. Naprawdę. Śliczny. Dobrze, jedziemy. No i już praktycznie rzecz biorąc po całej sesji, to co się tam świeci takim jasnym punktem, to jest właśnie księżyc. To jest, popatrzmy sobie tutaj, jak to wygląda. Biała plama oczywiście na zdjęciu, ale przy dobrych parametrach ekspozycji wszystko będzie przepięknie tak jak trzeba. No i księżyc pojawił się tam, gdzie się powinien pojawić. Tutaj jeszcze trwa ekspozycja do timelapsa i bardzo dobrze. Ja zaś powoli już będę kończył tę sesję, bowiem wszystko co najpiękniejsze już jest za nami. Teraz już księżyc będzie się piął tylko coraz szybciej w górę i będzie także coraz jaśniejszy i będzie też wydawał się coraz mniejszy, chociaż oczywiście jego wielkość nie ulega absolutnie zmianie. To po prostu są różnego rodzaju Nasze odczucia, które każą nam różne rzeczy widzieć w sposób odmienny. Po prostu księżyc, kiedy jest bliżej horyzontu, wydaje nam się po prostu większy. Och, dobrze, wszystko pięknie, ładnie, moi drodzy, ale potem już spakować to wszystko, prawda? Gdzieś ułożyć. Dobrze, jeszcze jeden statyw przecież na zewnątrz został. Tak na pierwszy rzut oka to zarówno timelapse, jak i 2-3 kadry są zupełnie, zupełnie ciekawe. Pięknie. Udało się praktycznie rzecz biorąc wszystko tak jak trzeba. Wygląda na to, że udało się wszystko zakończyć w taki sposób, jaki to sobie wyobrażałem. Myślę, że ze 2-3 zdjęcia są zupełnie dobre, a to w zupełności wystarczy, żeby sesję uznać za udaną. Jak zwykle zachęcam do subskrypcji, proszę o lajki, proszę o komentarze i widzimy się przy następnej fotograficznej okazji. Wielkie dzięki, do miłego zobaczenia, pozdrawiam Was serdecznie, cześć.